Kurz już trochę opadł, w kopareczce skończyło się paliwo, za chwilę muszę zatankować, ale zobaczcie, tak teraz to wygląda. Już tutaj ten cały przód, mm, przód, czyli tak jakby ten początek jest zerwany, tutaj jeszcze ten twardszy beton mi został, więc za chwilę sobie będziemy to zrywać. No i tutaj się zaczyna powoli taki piasek. Znaczy tutaj to jeszcze jest beton, ale tam łyżko jak przegarnąłem, to się dokopałem trochę głębiej, więc podejrzewam, że to jest taki chudziak po prostu. No i tak to wygląda. Na busika sobie tutaj już ładuję, żeby... Muszę sobie załadować ten gruz po prostu, żeby tutaj móc łyżko sobie nabierać. No jak to już będzie zrobione, ten gruz załadowany, to tam zacznę kuć i łyżko sobie przerzucać. Teraz ten murek muszę przewrócić. Trzyma się bardzo mocno, więc go podkułem tam od dołu i za chwilę go będę naciągał. No i ładujemy paliwo do koparki i jedziemy z tematem.